Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odcinku Supermarket Simulator. Mamy zatowarowany sklep, tysiąc pięćset na koncie i przypominam też, że mamy już pracowników, kasjera oraz tutaj, y, takiego, taką osobę, która uzupełnia nam towar na półkach. Jak widzicie, on cały czas tutaj biega i funkcjonuje, a to dlatego, że no i jeden taki gościu nie wyrabia się, aby ten sklep na bieżąco towarować przy takiej ilości klientów, a w większej ilości ich nie możemy na razie zatrudnić, ponieważ mamy zbyt niski poziom sklepu. Ale już praktycznie mamy dwudziesty drugi i ten właśnie jest potrzebny, aby drugiego takiego pracownika zatrudnić. Wydaje mi się, że zatrudnimy drugiego, jak tylko od razu to będzie możliwe, no bo to nam też ułatwi pracę. Jak widzicie, ten sklep jest praktycznie zatowarowany, a więc wydaje mi się, że mogę tak naprawdę go otworzyć i obserwować to, co się tutaj będzie działo i jednocześnie zająć się tutaj uzupełnieniem braków na magazynie, bo jeżeli sobie zobaczycie, no to tutaj, e, niektórych towarów już całkowicie nie ma. Także musimy tym czym prędzej się zająć. Tutaj widzę, już coś miałem w ogóle pokupowane. Nie wiem jakim cudem, ale okej. Mm, Wydaje mi się, że ja chyba poza anteną coś tutaj już naklikałem i być może teraz za dużo tych, y, towarów wszystkich kupiłem, ale nie szkodzi. Sobie tutaj to pouzupełniamy, porozkładamy na półki. Y, Być może będzie za dużo, ale to nie szkodzi. Tak jak mówiłem już kiedyś, ten towar się nie zmarnuje, on prędzej czy później wykorzystany zostanie i te pieniążki nam się zwrócą. Tak, niektórych już mieliśmy tutaj po zero. Y, Jak widać, że towary pewnych marek schodzą o wiele szybciej niż pozostałe i to właśnie na tym magazynie teraz bardzo łatwo możemy zaobserwować, bo są dosłownie pustki. E, Tak, ja jeszcze nie do końca pamiętam, gdzie te wszystkie rzeczy się znajdują. Na przykład nie wiem, gdzie to jest. A, tutaj aż, okej. Ale to tylko kwestia czasu, wydaje mi się, że prędzej czy później się tego nauczę, mniej więcej chociaż, gdzie te towary się znajdują. No świeżo co wykupiliśmy ten magazyn, tak na dobrą sprawę, więc też ciężko by było tak od razu wszystko, y, zapamiętać. I tutaj, a dobra, już chciałem powiedzieć, że nie mamy miejsca na kolejne mleko, ale mamy. Y, mleko już tam się znajduje. Mamy dwa regały, więc wszystko jest pod kontrolą. Tutaj cukier. Y, świetnie. I tam już oczywiście, jak słyszymy, klienci wchodzą, kupują i nasz pracownik ich tam kasuje. E, tak, a my sobie tutaj będziemy uzupełniać. I tak to będzie wyglądać przez najbliższy czas prawdopodobnie, że właśnie ja będę opierać się na tych pracownikach, a w międzyczasie, żeby też nie marnować jakoś, y, dużo czasu, to właśnie uzupełniać te braki magazynowe, bo ja mógłbym poczekać, aż ten pracownik wszystko tam rozniesie i powiedzmy na pauzie to robić, kiedy ten dzień handlowy nie leci, ale no to by wydłużyło znacznie czas, y, mojej gry.
I zmniejszyłoby jednocześnie też czas na właśnie nagrywanie odcinków z tej lub innych gier. Dlatego też raczej będę to robił w takim właśnie biegu, w takim trybie mm, przyspieszonym, żeby za dużo tego czasu nie poświęcać na niepotrzebne czekanie. Ok, i teraz jak widzimy, mm, brakuje nam bardzo dużo towaru. I wiecie co, ja będę tak partiami to kupować. Widzę, że chyba też mamy problem z kolejkami. Tak, okej. No tutaj już druga kasa by musiała jakby wlecieć, przynajmniej tak to wygląda. Ale nie mamy na to miejsca. Trzeba będzie o tym pomyśleć, bo nie chcemy, żeby takie kolejki były. Wydaje mi się, że one zmniejszają całkowitą ilość klientów w ciągu dnia. Bo tak to obserwowałem poniekąd i właśnie po takich akcjach, gdzie ta kolejka była za długa, to następnego dnia znacznie mniej klientów się pojawiło w sklepie i potem jakby było wszystko ok, bo no kolejki były krótsze z racji mniejszej ilości klientów, się wyrabiał nasz kasjer. No i następnego dnia tych klientów było znowu więcej i potem znowu był problem z kolejkami i wtedy kolejnego dnia znowu było ich mniej. Czyli wydaje mi się, że ma to wpływ. Także e, fajnie, bo tutaj możemy sobie to już wstawić i teraz e, trzy kartony tego, dwa kartony tego. Tak, tak jak mówię, będę sobie to tak partiami po kolei kupować, a to dlatego, że łatwiej mi będzie po prostu się odnaleźć, łatwiej to umieszczać na bieżąco, bo nie muszę szukać, nie? Na której półce ten towar się znajduje, tylko po prostu z automatu idę i wiem, że no tutaj zamawiałem, no to tutaj go muszę odłożyć też. Dobra. Tak, i to mamy malutki sklepik, gdzie ten asortyment nie jest jeszcze duży, a zobaczcie, ile tu jest y, roboty. Pomyślcie sobie teraz, jak będziemy mieli jeszcze więcej licencji, co tu się będzie działo. I ja się tego troszkę obawiam, bo ci pracownicy do rozkładania towaru, oni nie rozkładają tych kartonów tutaj na te regały, nie? To jest pewnego rodzaju problem, bo chyba powinni to robić, ale wydaje mi się, że w grze występuje jakiś błąd po prostu i oni tego nie robią. Nawet jeżeli nie mają co robić i te kartony sobie tutaj tak leżą, to oni ich stąd nie wezmą i nie zaniosą tutaj na regał. Teraz ja jeszcze, widzicie, jakoś tam daję radę, ale i tak się nie wyrabiam, szczerze mówiąc. A co dopiero, kiedy tych towarów będzie więcej i tych klientów będzie więcej. Będę musiał faktycznie chyba naprawdę bardzo długie pauzy między rozpoczynaniem kolejnego dnia handlowego robić i to uzupełniać faktycznie na postoju. To mnie troszkę martwi, no ale zobaczymy, jak to będzie. Ewentualnie pomyślę, czy by jakiegoś moda nie zainstalować, bo widziałem, że są takie mody, które pozwalają nam automatycznie ten towar zakupiony na regały wrzucić. W sensie one się tam po prostu pojawiają chyba nawet. Ja nie muszę nic robić zupełnie. Lub wziąć i po prostu coś kliknąć na jakiś klawisz chyba i one wtedy tam wskakują na odpowiedni regał, o ile jest wolny. Więc być może przyjdzie taki moment, że no w ten sposób faktycznie trzeba będzie zadziałać, bo stanie się to zbyt upierdliwe na dłuższą metę. Chyba że wyjdzie też jakaś aktualizacja w międzyczasie i sprawi ona, że ci pracownicy będą te kartony uzupełniać i że będą może to robić trochę szybciej, bo na ten moment zobaczcie, jak on się porusza, w jakim tempie. No my gdybyśmy w takim tempie pracowali, zobaczcie, ja zdążę tutaj sześć kartonów położyć, a on jeden w tym czasie, nie? To jest bardzo nieekonomiczne. Więc to też musimy mieć niestety na uwadze, że oni owszem pomagają, ale no wszystkiego za nas nie zrobią, zdecydowanie. Dobra, o tutaj problem jakiś występuje. Dobra i mm, tak, dosyć mało gotówki mamy, tylko że ja zatowarowałem ten sklep i praktycznie po brzegi teraz, nie? Znaczy sklep, magazyn. I stąd też ubytek tej gotówki. Obrót może być całkiem wysoki, to się zobaczy na koniec dnia, bo na ten moment nawet ciężko powiedzieć. Tak, i te lampy tutaj muszę kupić, bo ja tutaj nic nie widzę. A nie chcę, żeby tak było, więc zaraz tutaj domówię lampy w komputerze i zobaczymy w ogóle, ile one kosztują, ale chyba jakieś tam grosze, z tego co pamiętam. No dobra, mamy tutaj zatowarowane. A tutaj chyba... Hmm, czy tu można jeszcze... Chyba nie można, zobaczmy, zrobię głupi test. Być może ja tego już nie umieszczę na ten regał, ale... Tak, mm, okej. Bo myślałem, że jeszcze jeden. Wygląda tak, jakby teoretycznie mo- mogło tu wejść, nie? Jeszcze jedno pudło, ale nie. To jest max. Dobra, w ogóle soki jabłkowe mieliśmy gdzieś tutaj. I ja... A co on, co on niesie? Aha, puste pudło, okej. I te soki jabłkowe ja umieszczę właśnie już tutaj. I to byśmy musieli zakupić na pewno. Już niestety nie mogę tego zamówić. I tutaj te ciasteczka, czy trzeba... O, fajnie. Zostało uzupełnione. Z tym, że jak widzicie, tego towaru na półkach troszkę poubywało, troszkę bardzo. Yy, tutaj to ja muszę w ogóle samemu pokupować, bo my tego nie mamy wciąż w magazynie. To jest dosyć istotna rzecz, o której należy pamiętać. Bo mi tego pracownik nie uzupełni nigdy, no bo nie ma skąd tego wziąć. Ja już nie pamiętam do końca, na czym ja skończyłem, na, na jakich towarach tutaj uzupełniać. Ale dosyć sporej części jeszcze nie mamy.
Weźmy tutaj w komputer, zobaczmy. To mamy, olej mamy, to mamy, salt, ok, i mm, to mamy. I tak, tylko zostały te dwa rzędy, tych sześć towarów, czyli teoretycznie yy, kolejnego dnia będę mógł to tutaj już umieścić. Tutaj jeszcze regały się zmieszczą, dostawimy je i faktycznie już będziemy mieli yy, każdy rodzaj towaru w naszym magazynie dostępny. Ok, tutaj jeszcze jedno widzę, musi zostać zakupione. Dosyć szybko schodzi ten towar. Tak, tutaj w ogóle jest za mało, za mało tego towaru, nie? W magazynie. Potem trzeba będzie go powiększyć, rozszerzyć i większą ilość faktycznie tych y, zapasów mieć, bo one się szybko kończą. Mm, to jest oczywiście pewnego rodzaju problem. Dobra, tutaj i tutaj jeszcze to. Czemu ja tutaj właściwie tego dałem tylko dwa kartony? Nie było... Hmm. Ja chyba coś tutaj źle zarządziłem tym wszystkim. Nie wiem, czemu tak zrobiłem. E, dobra, tutaj od razu to zmienię w takim razie. Dobra, niech leci tu. Tak, bo tutaj chcemy umieścić drugą półkę na tą mąkę. Bo jedne, jedna półka, czyli dwa kartony, no to jest jednak zdecydowanie za mało. I tu trzeba będzie jeszcze to dokupić. E, chyba mamy koniec dnia handlowego. Oczywiście zerknę tutaj, zobaczę, czy czasem jakiegoś klienta zabłąkanego nie ma wewnątrz naszego sklepu, ale nie ma. Także zamykamy sklep, gasimy światło i patrzymy na podsumowanie. Dosyć duży obrót był, bo tysiąc sześćset mamy. tysiąc osiemset, ok, sześćdziesiąt jeden klientów. No i spadła ta ilość faktycznie, bo poprzedniego dnia było sześćdziesięciu pięciu klientów. Mleko, turkosoda i olej. Olej to wiemy, gdzie jest. Akurat jest uzupełniany. I wszystko wzrosło, fajnie. Olej, tylko które mleko? To mleko. Chyba. No jeszcze zobaczmy to. No tak, to chodziło o to mleko i turkosoda. Ja właściwie nie wiem, ja nie ogarniam, które są które. Okej, to chyba o to chodziło. No to poprawiliśmy te ceny już. I tak, zamówimy sobie ten towar na szybko, który tutaj już mamy jakby dodany. To co tutaj, to to trafi tutaj. Ok, ta mąka miała iść tu.
Tak, szkoda, że te kartony niestety w takiej małej liczbie wchodzą na te półki, no ale... No swoje to musi zajmować, owszem. Hmm, tutaj jeszcze nie mamy. Co to jest? Okej, to musimy uzupełnić ręcznie, niestety. Póki co. Znaczy mógłbym przydzielić teraz regał, nie? Ale bardzo dużo tego towaru ubyło, więc ja chcę też w sumie wesprzeć tego naszego pracownika, żeby on też w tym czasie uzupełniał te towary, które może uzupełniać, a my tutaj zajmiemy się tymi brakami niedostępnymi w magazynie. A, to nie, to akurat już tutaj na półkę niech wlatuje. Ok. Tego typu mąka jest w tym miejscu gdzieś. Fajnie. A, no i te ciastka, no to też musimy my uzupełnić akurat. No i dobra, tyle wystarczy, nie będę więcej zamawiał. Nie musi być po brzegi wypchany ten regał. Póki co. E, tutaj coś źle wyliczyłem ewidentnie. No dobra, to się nie zmarnuje, niech tu leży. A, i te ciastka tak samo. Uzupełnijmy tutaj ręcznie. O, chyba nawet za dużo tego tutaj. A nie, akurat jest puste. I mamy jeszcze to. I to są chyba wszystkie rzeczy, które faktycznie na ten moment trzeba by ręcznie udostępniać naszym klientom potencjalnym. Zobaczymy zresztą, jak wygląda zatowar- zatowarowanie sklepu, bo być może uruchomię po prostu kolejny dzień handlowy. Jeżeli nie będzie ono wyglądało tragicznie, no tutaj towaru wszelkiej maści mamy, tutaj niczego nie brakuje. No są pewne ubytki, ale powiedzmy sobie szczerze, nie są one jakoś szczególnie duże. Wydaje mi się, że spokojnie mogę... No dobra, jeszcze, jeszcze to kupię i to kupię. I wtedy uruchamiamy kolejny dzień handlowy i patrzymy, co się dzieje. Oczywiście zarabiamy pieniążki, a my zajmiemy się magazynem. Dokupię kolejny regał, dokupię tam te lampy i wydaje mi się, że wszystko będzie wtedy już znacznie lepiej funkcjonować też, bo uzupełnimy o te słodycze, nie? Braki. Dobra, uruchommy ten sklep, niech on sobie tam funkcjonuje, światła na razie nie zapalam. Idziemy tutaj i bierzemy tą kategorię. I teraz tak, jeden regał i jedną lampę. Ona nie jest droga, jak widać. Weźmy sobie, zacznijmy od tej lampy i powieśmy ją tu. Wydaje mi się, że jedna w zupełności wystarczy na takie pomieszczenie. Oczywiście będziemy płacić nieco większy rachunek za prąd, ale no to raczej nie będzie jakaś duża różnica. Dobra, fajnie. I teraz, a widzę, że tutaj ogólnie towaru zaczyna też brakować. Czyli musimy kupić tego.
Musimy kupić tego. Musimy kupić tego. Czy mi się kliknęło? Chyba tak, dobra. E, tak, najpierw jeszcze uzupełnimy te braki tutaj i dopiero wtedy zajmę się dostawianiem kolejnych towarów. Po kolei wszystko, moi drodzy, nic nie da się zrobić wszystkiego naraz, nie? I tutaj chyba też jakiś tam karton ubył. No dobra, to tam będziemy uzupełniać, może jak troszkę większa ilość ubędzie tych towarów. E, I teraz bierzemy produkty i kupujemy to, co nam zostało. Ale zaraz, bo te płatki chyba ja... Ja ich chyba mam gdzieś. Czy mi się coś tutaj ubzdurało, uroiło? Coś mi się uroiło, nie mamy tych płatków, bo ja po kolei leciałem. Dobra, e, nieważne. Kupuję po dwa, oczywiście dlatego, żeby zobaczyć wielkość kartonów, choć mniej więcej już znam te wielkości, szczerze mówiąc, to wolę po prostu nie popełnić jakiegoś tam e, dziwnego, głupiego błędu i nie kupić tego za dużo, żeby potem mi się po podłodze walało, nie? Hmm. Jakby to zrobić? Dobra, tutaj ułożę to i ułożę jogurty. One są w tych samych wielkości opakowań, te same są. Czekoladki też, czyli mogą iść na ten regał. Słodyczki też mogą iść na ten regał i one mogą po jednej półce tylko zajmować. Kawa. Kawa jest tutaj. Mogą zajmować po jednej półce, bo tak jak mówiłem już wcześniej, bardzo dużo ich wchodzi ilościowo, a na taką jedną półkę, więc nie ma co tutaj szaleć. Aha, tego jeszcze nie umieściłem, więc będzie tutaj. I za chwilę sobie to zatowarujemy po brzegi. Wszystko oczywiście też będziemy uzupełniać to, co nam stąd ubyło w międzyczasie, bo cały czas tam zostaną, zostają te towary sprzedawane. Mm, Okej, dobra. Teraz teoretycznie mąki nie ubyło. Dobra, wszystkiego jest, jest wystarczająco dużo. Teraz tak, to jeszcze jeden regał. Ewidentnie. Tu jeszcze po jednym na ten moment. A zaraz czemu? Dobra, nie, nie wiem, nie wiem, o co mi chodziło. I po trzy. No i będziemy mieli zapełnione to dosłownie po brzegi. Zostało nam czterysta dolarów, a więc jak widzicie, ten towar troszkę kosztuje, ale tak jak mówię, no my przecież nigdy na tym nie stracimy. To, to nie jest tak, że to się zmarnuje. Czy te pieniądze pójdą gdzieś tam w zapomnienie. One po prostu tu cały czas będą i będą czekały, aż sprzedamy ten towar i na nim zyskamy. Te ceny zakupu, one też się różnią. Więc teoretycznie, gdybyśmy chcieli, to moglibyśmy polować na te momenty, gdzie dany towar jest troszeczkę tańszy, ale to są, moi drodzy, tak bardzo znikome różnice, to jest dosłownie kilka groszy na całym opakowaniu, że właściwie no, w tej grze nie zauważymy tych różnic, nie? Więc nie ma sensu tak się nad tym zastanawiać. Jeżeli twórcy poszliby troszkę dalej z tym tematem i na przykład te różnice byłyby znacznie większe, powiedzmy o kilka dolarów, załóżmy na takim kartonie, jak jest tutaj tam osiem opakowań, nie? No to powiedzmy, że osiem dolarów taniej by było jednego dnia i na przykład osiem dolarów drożej drugiego dnia, no to wtedy faktycznie miałoby to jakiś sens się zastanawiać nad tym, czy akurat na pewno tego dnia warto by było ten towar zakupić na magazyn, czy być może poczekać lepiej na kolejny dzień i też wtedy miałoby sens robienie jeszcze większych zapasów, żeby w razie co właśnie w takich niekorzystnych warunkach cenowych w hurtowni po prostu nie przepłacać, nie? I tak, to by wtedy rozbudowało trochę tą grę i sprawiło, że to zarządzanie tym sklepem byłoby o wiele bardziej ciekawe, bardziej zróżnicowane, bardziej problematyczne też, co niektórych graczy mogłoby to pewnie irytować, podejrzewam, ale według mnie na pewno byłoby to na duży plus dla tego tytułu. Okej, włączmy światło klientom. Nie wiem, czy to w ogóle ma jakieś znaczenie, że to światło jest włączone, czy nie. Gdzieś tam w poradniku, jak się rozpoczyna grę, to są to takie podpowiedzi, no to sugerowali, żeby to światło włączać. No to włączam, ale wydaje mi się, że to i tak chyba nie ma wpływu na klientów, tylko to bardziej dla nas ma wpływ, że po prostu coś widzimy lub nie. Mm, dobra. I mamy wszystko tutaj już zatowarowane. Widzę, że niektóre rzeczy nam poubywały, także ja tutaj sobie to pozwolę pododawać. Nawet masło orzechowe. Czy ja kliknąłem w masło orzechowe? Tak. Bo coś mi się tam myszka omsknęła i wydawało mi się, że kliknąłem coś innego niż chciałem. I ta mąka, dobra. Zdążyliśmy jeszcze to kupić. Jest w miarę wcześnie. E, tak, i ten sklep, ten magazyn jest zatowarowany, no bo sklep nie wiem w sumie jak wygląda, zaraz tam pójdę się rozejrzeć, bo być może świeci pustkami i wtedy będzie troszkę słabo. Być może klienci narzekają na brak towarów, nie wiem. Bo nie widzę tego, będąc teraz tak naprawdę magazynierem, nie? Okej. No i jest, jest okej, jest, zostawiamy to tak jak jest. Tutaj nam na pewno niczego nie zabraknie. Zobaczmy, jak wygląda sytuacja. Oczywiście, wow, jaki tu jest tłum w ogóle.
Okej, no nie wyrabiamy się. Półki nie świecą pustkami, ale też jakoś idealnie nie jest. Widzę, że ten dzień obecny będę musiał poczekać na pewno, aż to sklep zostanie zatowarowany, a być może nawet pomóc troszkę, nie? I też tam na własną rękę towarować. Tylko zobaczmy tutaj w zarządzaniu, czy ja mogę już tego pracownika drugiego kupić. Mogę. Oczywiście bierzemy. Niech on już tam działa. Zapłaćmy te rachunki, zapłaćmy ten czynsz za wynajem. I gdzie jest nasz drugi pracownik? O, świetnie. Już sobie biegają. Ciekawe, czy dałoby się ich jakoś przyspieszyć troszeczkę chociaż, no bo faktycznie ta ich prędkość jest zatrważająco niska. Co może być problemem? Mm, Okej, no tutaj te kolejki, one... Wydaje mi się, że... Właśnie, bo to mnie zastanawia, może wy wiecie. Bo jeżeli mielibyśmy tutaj więcej przestrzeni, na przykład tam nie byłoby tej ściany, nie? To czy ta kolejka mogłaby się ustawić dłuższa, czy ona zawsze może mieć maksymalnie tam powiedzmy tych czterech, pięciu klientów po prostu? Czy to jest uzależnione od tego, ile tam przestrzeni z tyłu za kasą na przykład jest? Hmm, tego nie wiem, nie sprawdzałem, tego nie testowałem. Miałoby to sens, gdyby chodziło po prostu o to, że tutaj już nikt nie może stanąć, bo ściana, nie? Chyba tak to działa, bo widzę, że ten... Albo nie, nie, bo on już nie może podejść do kasy ewidentnie, a tu jeszcze przestrzeń była, czyli po prostu chyba czterech albo pięciu, tak, pięciu klientów to jest limit na kasę najwidoczniej. I oczywiście masę bliźniaków mamy tutaj obecnie w sklepie. No dobra, moi drodzy, już nie będę was tym zanudzał, co się tutaj dzieje, bo to trochę potrwa, zanim tych wszystkich klientów skasuje nasz tutaj powolny kasjer. I troszkę potrwa, zanim to zostanie uzupełnione też. Ale mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Tymczasem dzięki za uwagę i do usłyszenia już wkrótce. Cześć!